Cześć, witam. Dzisiaj taka ciekawostka. E, chwilę temu ubezpieczałem swojego Leafa i generalnie e, zawsze to ubezpieczenie kosztowało e, O C A C powyżej dwóch tysięcy złotych. Natomiast no ostatnio, że tak powiem, szukałem pewnych oszczędności, a że zależało mi głównie, żeby to było takie O C plus jakieś ubezpieczenie od kradzieży, więc nie patrzyłem tam za bardzo, co to za autokasko będzie, więc nie zależy mi, że może być jakiś udział własny i tak dalej i, i szukałem po prostu najtańszej oferty. No a że tak wszędzie, że tak powiem, Mubi się reklamuje, to stwierdziłem, że spróbuję. No i ku mojemu zdziwieniu udało mi się wynaleźć ubezpieczenie na Mubi, które kosztowało tam tysiąc, niecałe tysiąc sto siedemdziesiąt, coś takiego. No i faktycznie po pewnym czasie przyszedł ten zwrot, te, te sto pięćdziesiąt złotych, także wyszło coś koło tysiąca za ubezpieczenie O C plus autokasko. Autokasko nie jakieś najtańsze, znaczy nie jakieś najlepsze, najtańsze oczywiście, natomiast w tych pieniążkach to trudno coś, coś znaleźć. Eee, więc taka ciekawostka. No i do tego jeszcze po pewnym czasie dostałem jakiś taki link, kod, coś tam, że jak ktoś z mojego linku kupi, to ja dostanę na kolejne ubezpieczenie samochodu jakiś tam bonus. Więc jeśli ktoś miałby ochotę z czegoś takiego skorzystać, to czemu nie? I tu od razu zaznaczam, nie współpracuję z Mubi, nie mam z nimi nic wspólnego, po prostu ubezpieczyłem Leafa, a że udało się to zrobić jakoś według mnie wyjątkowo, wyjątkowo niedrogo, no to czemu by, czemu by tego nie polecić? A jeśli ktoś jeszcze spróbuje tego mojego linku, to jest szansa, że może moje ubezpieczenie będzie tańsze. Nie dostałem informacji, do kiedy ta promocja jest. Ktoś gdzieś kiedyś mówił już do końca roku. Nie wiem, szczerze mówiąc, nie bardzo się na tym znam, nie chce mi się w to wgłębiać, bo nie współpracuję też z nimi. Natomiast jakby ktoś chciał, to, to wsadzę ten link w opis filmu i jakby ktoś sobie tam przeliczył to swoje ubezpieczenie, no to jest szansa, że może ja z tego będę miał potem bonus na kolejne swoje ubezpieczenie. Mówię może, bo, bo nie wiem, jak to działa. Natomiast na pewno mi wróciło na konto te sto pięćdziesiąt złotych, więc to działa i to mogę z czystym sumieniem polecić. Także dziękuję, do zobaczenia, cześć.